C S a kupiłam jakieś dziesięć lat temu, a mimo to nigdy nie zagrałam ani jednego rankeda. Dlatego dzisiaj nadeszła wiekopomna chwila, w której wreszcie to zmienię i na własne oczy zobaczycie moją pierwszą grę rankingową ever. Dlatego zostańcie ze mną do końca, żeby przekonać się o moim skillu lub jego braku. No i oczywiście nie zapomnijcie o zostawieniu suba, bo jest to moje pierwsze wideo z C S a i to dla mnie będzie naprawdę ogromne wsparcie. Będziemy dobijać sto tysięcy. A teraz przejdźmy już sobie do naszej gierki. Towarzyszą mi dziś moi ziomki, czyli...
Moi ziomki, moi ziomki!
Aha, mega.
No i kto je? Ja jestem, siema! Tylko ja gram.
Siema, mamy Puzonika, mamy Yoshiego, mamy Bartiego i mamy Węgorza.
Siema.
Dzień dobry, dzień dobry.
Siema!
Ja zostałem sfriendzonowany generalnie, ale zostawcie lajka, zostawcie suba i napiszcie w komentarzu, jaką rangę dostanie Shiianah za dziesięć gierek, bo to w ogóle jest pierwszy gierek, ja, ja byłem pewien, że ty grałaś jakiekolwiek rankedy, a ty pierwszy raz rankeda grasz w ogóle w C S-ie, tak?
<laughs> Nigdy w życiu nie grałam rankeda w C S ie. Grałam tylko z widzami i grałam tylko ze znajomymi. Przy czym zawsze, jak myślicie, otwieram czy zamykam tabelę?
Ja myślę, że otwierasz, otwierasz, otwierasz.
Otwierasz!
No, kurczę, na pewno.
Otwierasz, na pewno otwierasz.
Chodź, leć z Puzonem na B, leć z Puzonem na B, leć z
Dobra.
Ja też lecę na B.
Puzonem na B.
Dawaj.
My z Bartkiem lecimy na A, no i co?
Kurczę. Dobra, to pokryjecie na razie we dwóch do A.
Ej. Czekaj, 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 bo ja się chcę coś...
O.
Żaneta, ile ty wydałeś na tą grę?
Yy, zero złotych.
Dobra, nie denerwuj mnie nawet.
<laughs>
Ja...
Mid, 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 mid.
Idą midem.
O, dobra.
O, już po głowie jestem. Już leżę.
Nie wiem.
Mid, mid wchodzą.
Dosta- Ej, dostałem od kogoś na plecy.
Dobrze, węgorz.
Złote!
Jak to ja jestem z tobą?
Jezu, ile ich jest? Na mida.
O, co ty?
Pakę mamy.
Dobra.
Dobra, nie,
Wow!
Wow.
niepotrzebne, dobra, Żaneta klacz albo kik.
Dobra, clutch or kick. Clutch or kick.
Ci,
Wow!
Ojejku, ale zerwało.
Ale dobrze po...
To
<laughs>
Nie, koniec, nie.
No to pogane, no to pogane.
Ja, ja nie mogę nacisnąć, bo na F dwanaście mam wyłączenie nagrywania.
To jest F dwa.
A, F dwa. A, no to
Uff.
O, no.
dobra, to git, to git, to git.
Dobra.
Ledwo się włączaj nagrywanie jak coś, więc...
Wow. Wow.
Nie, muszę pokazać klasę teraz.
Dobra, runda druga, nie łamiemy się, moi drodzy.
Cześć, Żanetka.
Siema, siema.
No, ciężko będzie tutaj z nimi, bo trochę grają agresywnie.
A spokojnie, spokojnie, masz mnie.
Trzech tam idzie.
Nie, no nic nie dałem.
Holy moly.
Spokojnie, Żaneta, już do ciebie idę.
Spokojnie.
Idzie do ciebie pomoc,
O!
Mid, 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 mid.
odsiecz.
Flash, flash!
Leży jeden, leży jeden mi.
Obity!
Ale, ale, ale tupta.
O, dobrze.
Brawo, Yoshi.
Jezus.
Ładnie, Fifi. Dobra, stoimy, stoimy, Fifi,
Dać pakę.
On miał pakę, on miał pakę.
stoimy, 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 Fifi.
Jest, idzie?
Tupczą tą, no. O! O!
Dobrze.
Mm, kurde, o nie, obity, obity.
No!
Aj,
Aj!
Ajajaj.
kurczę.
Ej, zajebiste eko, serio. No.
Dobre eko poleciało,
No, dobre było.
Dobrze poszło.
to, to prawda. No to co, moi drodzy?
Teraz mamy wszystko.
M cztery.
Ja, ja kupuję P dziewięćdziesiąt, idę na banana i zobaczymy, co się stanie. Dobra.
Na banana!
A gdzie byłeś wcześniej?
Na banana. Ja idę, no byłem na A, więc leć.
Dobra, okej, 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 to biorę.
Widzę, ja w ogóle znam tylko Mirka, ja, ja znam
Ty bierzesz mida, Puzon.
Tak, tak, tak.
tylko Miraż, a tutaj nie znam ani jednej nazwy miejscówki, także może być ciekawie.
Spokojnie.
Spokojnie, nic się nie dzieje.
Dobrze.
Brawo, Puzon.
Czy ja tutaj... Czy to jest jakaś pozycja, w której ja
Brawo,
Nice Puzon.
stoję?
Puzon!
Jeszcze jeden, jeszcze jeden.
Tak, tu, tutaj, za, za, za tymi skrzynkami, ale, ale tu gdzie stoisz jest okej.
E, prawo bardziej.
Jakby będziesz mnie, wiesz, no
Okej, okej.
O, te, te,
jest okej.
Jeszcze
kurde, nie
O,
jeden!
przedłużył, nie przedłużył tego.
dobra, chodź, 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 powoli, powoli, powoli. Cii.
Na kucaka.
Mit jeszcze jeden.
Ej, dajcie mi tego fraga, ja chcę go zabić!
Dobra, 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 idziemy.
To będzie mój pierwszy frag dzisiaj.
Żanetce daj.
Uwaga, uwaga, przerywamy transmisję, by powiadomić was o konkursie na tą kostkę wartą tysiaka. Wystarczy, że wbijecie na naszego Discorda, którego znajdziecie w opisie, zareagujecie na wiadomość na kanale Mega Konkursy oraz dacie suba na kanałach naszej C S-owej ekipy, które również swoją drogą znajdziecie w opisie. Konkurs trwa do czternastego lipca, także spieszcie, aby zdążyć. No i oczywiście bądźcie przygotowani na kolejne konkursy. A teraz przejdźmy już do dalszej części odcinka. Gdzie on
Dawaj,
Da, na prawo,
jest?
lecisz.
na prawo, Żaneta, prosto prawo.
Prosto i do prawej. Tak, no tam gdzie masz mieszkanie.
Tak, daj, Żaneta, dasz radę.
Ej, wszedł na górę! Na górze jest.
Na, wszedł na górę, czyli lewo.
O, fuck.
Apsy.
Tutaj?
Tu i do lewej.
To lewo, lewo, lewo! Strzałcie!
Tam, do, no tu i w lewo.
No niestety, weź awkę,
Dobra.
Lecą, ale...
awkę, awkę.
Uper, uper, bel.
O, nie ma awki.
Git!
No to zajebiście.
Nie ma awki.
Kurczę, nie zdążyłam zamienić.
Yy, spokojnie, nic się nie stało, jest, jest wszystko w porządeczku. Mi się wydaje, że na S. My już się odbiliśmy, my tutaj na B będziemy sobie siedzieć.
Mi się wydaje, że powinnam otrzymać korepetycję.
Żanetka, weź sobie kup nejda, kup nejda, B i nejdź. B i nejdzik, nejdzik kup.
Czy to jest dobry pomysł? Granat
Chodź, rzucam flesza,
Tak, to jest...
zaczepny.
Puzon, dawaj.
O, Yoshi, podpisz profil. Znaczy, wiesz co, czy to jest dobry pomysł? Nie wiem, ale zobaczymy. Jeszcze nie rzucaj.
Wszedł jeden.
Dobra.
Puzon... Nie wiem czy... Okej.
Second mid coś.
Wow! Dobra, jest tak, nam idzie paru.
Aha. Nice y, nice.
Dobra, leży. Dawaj, Żanetka.
Żaneta! O, blisko, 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 blisko.
Ej, zabiła, zabiła na fleszu.
Jest, Żaneta!
Żanetka, bardzo ładnie! Let's go!
Pierwszy frag!
Twój pierwszy frag! Tam jest. Drugi, teraz drugi Żanetka, leci.
No nie!
No oj, oj, oj. Dobrze, czekaj, spokojnie, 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 Żanetka.
Czy ja go nie za... A, ty go zabiłeś, dobra. McDonald's dwa na dwa. Ja mam granat! Granat mam! O nie!
Nie! Nie prawym! Jezu, jak dobrze, że go ściągnęli wcześniej.
Jezus Maria.
Żanetka prawy blisko, lewy daleko.
Dobra, może... <laughs> Jejciu. Wiesz, jakbyś mnie zabiła, to by cię z gry skikowało.
Niżej, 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 niżej. O, tak, nie, dobra, git. <laughs>
Patrzcie, co ja robię.
Aha.
Bijasz wszystkich.
O
E, na A, na A,
Yy, na
nie, o nie,
pięknie.
A.
lecę, lecę, dobra.
Kosę wyciągnij, no pokaż.
Ach,
Ja,
Jo.
Aha!
ma.
diablesik! No
Diablesik
Jezu.
to zobaczymy, zobaczymy, kiedy Filip da lepszą.
jest!
Na lewo będziesz mieć.
Do góry.
Lewo, lewo, nie tu.
Trzeba outstanding move robić.
Tu, oj, oj, oj.
Wegorz, kurwa, napisał do nas na początku zamiast do nich.
<laughs> No. Dobrze! Brawo, Puzon.
Meja.
<laughs>
O nie, ja kupiłem kewa. Jezu, da się to sprzedać, bo ja nie mam...
Dobra, słuchajcie.
No niestety.
Ja po wypas jadę.
Dobra, P M P siedem.
Czemu wy tak wybiegacie ogólnie? Bo to wy, wy tak wylatujecie teraz cały czas.
Dobra, jedziemy wszyscy na jedną stronę.
Nie!
To jest...
Nie no,
Nie!
Co?
Nie,
nie.
Nie!
Żaneta! <laughs>
Nie jako antyterroryści!
To jest taktyka.
Wchodzą mi, wchodzą mi z banana chyba.
O.
Puzon, co u ciebie?
Mi też był.
Też wchodzą?
No ja dostaję, ja dostaję po prostu i mnie nie ma.
Barty, na górę idziemy. Chodź, chodź, chodź. Cover, cover, cover me. Dobra.
Banana.
O, trzeba cofnąć.
Ale to jest B, to jest B, Żanetko. Tam drugą.
A, dobra. Mówcie mi.
Strzelaj, na midzie jest! Pomóż mu!
Aha.
Dobrze, to jest zaszony, zaszony.
A!
Jest!
Dobrze!
Ja pierdzielę, ty sztosingel.
Jo, co się dzieje, co się dzieje, co się dzieje?
Kolejny! Dobra, dasz radę, proszę, proszę cię, Żaneta. Wszystkie siły twoje.
Dobrze. Oj, oj, oj! Weszli!
Zniszcz go! Oj, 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 się ukrył.
A,
Wow.
Ukrył się
Aj, ukrył się.
kurczę, no skitrał się, nie było szans.
drań! Ej, Żanetka, kupisz mi A W P, a ja ci kupię za to kałaszka. Znaczy M cztery.
A W P?
A W P, A W P, A W P. O! I G kliknij, G kliknij, tak.
To jest da Desert Eagle!
Jej!
Desert Eagle kupuję. O!
Digla?
Dziękuję ci bardzo, Żanetko.
M cztery!
Oj, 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 oj.
Dać mi M cztery za darmo?
Tak, tak, tak. Za, za darmo, wziąłem A W P.
Aha, dobra, dzięki.
Puzon! Co, gdzie ty jesteś?
Ej, ty jesteś debilem!
Aha.
Ty, kto to jest? Barty, żeby ci gówno do dupy wlazło, przysięgam.
O co?
Jesteś zasrańcem!
No i że ty...
Żeby gówno! No co za cham! Stanął mi plecami przed celownikiem.
Dobra, ja idę na drugą stronę, bo to za dużo osób jest. Nie mogę nas obejść od tyłu.
Dobra, mam pakę na bananie.
Idę na A.
Barty, mam teraz taką samą minę jak twój awatar.
<laughs> Siema, Bart.
Chillerka.
E,
Siema, Żaneta.
Jest tam, jest tam.
jeden jest na S, S, S.
Ja patrzę tutaj na górę.
Aha, dobra jest, chodźcie, chodźcie, pod paką jest.
Puzon, widziałeś to?
No, pod paką jest!
Ale ci dał!
Gdzie, gdzie?
Na prawo.
No, pod paką.
No idzie. Wziął pakę i poszedł na banana. Może być close, Bartek, może być close.
No, poszedł.
Jest close, bardzo!
Jest!
Masz go!
O nie, kurde.
Yo!
Dropnij mi to A W P za to, co zrobiłeś, chamie.
Czekaj, ja sobie wezmę to.
Dobrze.
Jak to zamienić? O.
Wow.
Ale to jest wyjątkowo urocze strasznie, jak ty grasz teraz tego często.
Nie macie.
Ten jak przyciskam coś na klawiaturze, patrzę na nią, co nie?
To coś się dzieje. <laughs> A wiesz, że na przycisku B wyrzucasz wszystkich z drużyny?
<laughs> No. Nieprawda.
Nie no, żartuję, na Q.
Przetestowałam to.
Jak?
Nie no, Puzonik teraz zamyka tabelę. A nie, dobra, jednak nie.
A nie, nie.
<laughs>
Bartek, weź sobie A W P, bo ja dostałem od Ruska, który jest mega dobry w tą grę.
Dobrze.
Węgorz.
Ja będę tutaj na skrzynce. Mo- można tu wejść, nie?
Jestem, jestem, Yoshi. Jak będziesz słyszał coś, to mów.
E, słyszę, słyszę, że molują, molują u nas.
Gdzie jest ta wupa?
Puszczamy ich lekko, nie?
No, wpuszczamy, wpuszczamy.
Bo nie mamy nic na daleko.
Idą, tu, tupają. Tupają na bananie, tupają na bananie.
Okej.
Rzucają z...
Ja mam tu zostać na tym A?
Smoke na przejście.
Mida są.
Chodźcie na A, znaczy na B, sorry. Tupają i wchodzą. Trzy, dwa.
Chodzą, no.
Dwa, jeden. Jezu, na blisko, pięćdziesiąt na minusie. Brawo!
Jeszcze jeden! O, kosą!
No, skocował mnie.
Kurde, ale dobrze.
Dobra, ale Barty, wiesz, na
Dawaj, Barty,
Od razu na lewo, od razu na lewo.
sajcie.
cała siła w nas.
Lewo, lewo, lewo,
Tak jest, Barty.
Dobra, i, i lewo, i lewo, lewo.
lewo. Lewo. Max lewo.
Czekaj, ja się rzucę na niego, rzucę się na niego.
No nie, no dawaj, dawaj.
E,
Na lewo masz.
O!
dobra, jeszcze jest jeden z C T.
Dawaj!
Żaneta!
Tak
Side,
Dawaj, plecy,
jest!
side, side, side!
plecy, plecy, Żanka, plecy! Żanka, plecy!
Zajebiście!
Jeszcze
Brawo!
Dobrze!
koniec! O, dobra.
Dobrze!
Ej, pakę zbrójcie!
W wodzie, w wodzie paka.
Gdzie jest paka?
No
Nie.
No nie, no.
Tak?
nie, no co wy robicie?
No ludzie, błagam!
Dobra, widziałaś Shiianah, pod tobą, pod tobą, za Shiianą, za Shiianą.
Nie krzyczcie, nie krzyczcie, bo nie słyszałem.
Dobra, już, już, już.
Krzyczeliście i nie słyszałem.
Barty, słyszysz bombę?
Teraz tak.
O
Nie krzyczcie,
Jezu.
Jezus.
proszę.
Weź A W P, weź A W P!
Ja... Ja? Gdzie?
No już, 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 już.
Już wziąłem, już wziąłem.
Ja pierdzielę.
Jezus, jakie krzyki.
Ale, ale emocje, przepraszam, to, to ja, to ja byłam.
To Filip się darł.
<laughs>
Barty, rzuć nejda, bo można wyrzucać, weź mi daj nejdika.
<laughs> Co ty chcesz ode mnie?
Jaki to jest fan?
Nejda.
No i da, tak. Weź mu prawym, przy...
No da się przecież wyrzucać już.
prawym przyciskiem mu podaj.
<laughs>
Przecież możesz, no to naciśnij na nejda i daj G, cwaniaku.
Ale da się.
Dawaj, Yoshi, no.
<laughs> Dobra, piłkarzyk, cio.
No, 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 przypomniało się.
O, dobra.
Przypomniało się.
Jeszcze jeden Rzucę
Miałam się was pytać, po ilu rundach wychodzą negatywne emocje, ale już wiem.
Kto mnie strzelił?
Brawo.
Węgorz.
Jaki
Nie.
Węgorz.
kurde dupek.
Ej, help, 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 second mid, second mid.
Dobra, Puma lala Sawesta.
Szczurze, szczur, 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 szczur i most.
Szczur jest pod... O kurde, o nie! Tam w tym tunelu, tunelu, gdzie kura chodzi.
A Filip, czekaj, Filip, czekaj.
Tutaj, o.
Second mid, second mid jest.
Tunelu, gdzie kura chodzi?
Spawn będzie, spawn będzie.
Ma A W P chyba. A nie, ma kacha.
Aha, no to mega, mega.
Kurde.
Obity, czterdzieści H P ma niecałe.
A, ma lao.
Węgorz jeden v jeden. Uwaga.
Wow.
Nie no, ugra sobie.
Wow.
Kumalala, kumalala, kumala sawesta, kumalala, kumala.
Kumalala, kumalala. Tu?
<laughs> No nie wiem.
Easy for S, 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 S.
Z prawej będzie na pewno.
Tu!
Na co to jest plan?
No sakę.
Na wygraną.
O!
O, jest!
O,
Głowa!
Let's go!
leć, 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 leć.
Elegancko.
Widać, że global.
To czy ty się...
Widać,
O nie.
Szczerze, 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 Węgorz, przestraszyłeś się i...
że global.
<laughs>
Nie, nie.
Widzieliśmy twój ruch myszką, Węgorz. To była obsranie.
Widać było, stary, że jumpscare'a dostałem.
Węgorz jumpscare, nie oszukasz.
<laughs>
Ej, remis!
Nie oszukam, jak w montażu zobaczycie taką minę. Wow, tylko bez dźwięku. <laughs>
Moi drodzy, przyszedł czas na zmianę stron.
Oho.
Zachęcam do kupienia pistoletu Tec dziewięć i do udania się na banan.
Żaneta.
Dziękuję za uwagę.
Czemu ty zawsze tego teka kupujesz?
O właśnie! Czemu? Gdzie jest banan? O, siema Barty,
Żaneta.
Na lewo.
Banan?
wyglądasz olśniewająco.
A, kupi...
Palimy szluga?
<laughs>
Z tobą, Barty, jakbyś tak do mnie podszedł, to na wszystko bym się zgodził, nie?
Banan. Za mną, za mną, za mną, za mną.
No, ale to prawda, z tym to kury kradł nawet na Inferno.
Dobra drużyno. O, o
No!
E, e.
kurczaczki. Ale...
Nic nie widzę.
Leży.
Ja też.
Ja leżę.
Dobra, Bartek wszedł.
Jest na C T, jest na C T.
Na lewo od razu, na lewo.
I lewo.
Leżę.
Na C T.
Na prawo.
O, holy moly.
No kurde, wchodzicie ze mną! Mi już się diablik odpalił, stary.
Ładnie, pistoletówka wygrana. Żenetka będzie ci wychodził stąd chyba.
Stąd?
Banan.
Prawej, nie.
Ach.
No, ta... Banan jest na prawo.
A gdzie jest ten banan? Co to jest w ogóle?
Tu, na prawo, na prawo.
Banan to jest ta długa, którą wbiegaliśmy teraz.
A, to może żółty.
Zobacz na mapę.
Okej. To o co chodzi?
W drugiej rundzie kupuje się kałacha zawsze, to jest prawda.
Dobra.
<laughs> Co? Nie, no dobra, to ja też.
A.
A co, kłamałeś?
Nie.
Nie kupuje się?
Nie, nie kupuję się.
Kupuje się maka.
Nie no.
Naprawdę?
Leci. Co?
A Żanetka kupiła, ojej.
<laughs>
To ja też.
Ja też kupiłem przecież.
Dobra.
Ja nie kupiłem.
A, no to ja nie. Dobra, chodź Żanetka, patrz, robimy taktykę, robimy taktykę, chodź tu, tu, tu.
A to był żart? O. No, dawaj.
Tu wchodzisz, co nie?
No.
Tutaj i lecimy budynkami, lecimy budynkami.
Okej.
Kurwa ma! O Jezu, przepraszam.
Proszę nie przeklinać, śmieciu. I tutaj na shifcie, tutaj na shifcie, tutaj na shifcie.
E, jest trzech long. E, tfu, banan. I czy, czy typo zabił typa swojego?
Trzech long. <laughs> Dobrze.
Ale mam asystę.
Może jakiś widz.
Dobra, uwaga.
Jest na tym.
No tak, jest Jenwic, jest Jenwic, bo napisał, czy jestem
Dobra, chodź.
No i bardzo dobrze.
w podpisie.
Ajajaj.
Wchodzimy, wchodzimy.
Long będzie jeden.
<laughs>
Wybuch, wybuch rzucaj, dobrze.
Planta.
Plantuj, plantuj, plantuj.
Ej,
A,
A ja mam bombę.
Filip, Filip.
plantuj, No, dawaj.
On tutaj.
Filip.
Co?
Jezu, minus sześćdziesiąt sześć, plecki.
Za tobą.
Nie, nie zdążyłam splantować chyba.
Nie, nie zdążyłaś, no. Dobra, Filip, klacz!
O, na tobie!
Co się dzieje? Co się dzieje?
Co tam się dzieje?
Uciekaj! Na głowie ci stał!
Nie, oni cię gonią z kosą!
Goni cię! Goni! Dobrze! Goni dalej!
Jeszcze plecy!
Aj!
Aj.
Aj.
<laughs> No bo wy gadaliście, że ten trzeba podkładać, jak chciałem powiedzieć.
<laughs>
Wybuch! <gasps> Wyrzuć to! <laughs>
Dobra, kupuję karabin Galil A R.
Nie! Kamizelkę!
O ja pierdzielę.
Lepiej strzelać niż się bronić.
To jego dziewczyna, chłopaki, to jego dziewczyna. Niech on się tam, niech on jej tłumaczy.
Ja kupiłem Digla, też wydałem.
Dobra, niech będzie.
Dobra, digielek, digiel... Patrzcie, digielka to się robi tak. Stasz tu, ustawiasz celownik, czekasz.
I giniesz.
Trzy sekundy.
O nie, nie, no i przez Puzona zginęłam prawie.
Nie trafiasz?
No i super.
Trafiasz!
O, nice, pięknie.
Jelo! Żegnamy!
dwanaście H P.
Dobrze, to dla ciebie teraz strzał. Dla ciebie. To jest ogień. Dmuchasz, żeby zgasł, wychylasz, zabijasz.
Kurde, zablokowałam się.
I kolejny raz. Nie gadaj, że nie!
Brawo!
A, Boże, ja myślałem, że ty nie żyjesz!
Jo, co tam się wydarzyło?
Pogrom.
Zobaczcie na filmie, to się puszczacie ze śmiechu, nie?
Ej, jest mi strasznie przykro, myślałem, że ona tam padła i ogląda i ja walnąłem trzy hedy z Digla.
Przepraszam, przepraszam. Przepraszam, moi drodzy, na razie nigdzie nie biegniemy. Chodźcie, stańcie. Słuchajcie, drodzy widzowie, przypominamy o naszym Discordzie. Bardzo fajne i możecie wygrać skiny i polecamy serdecznie. Możecie pograć też na odcinkach. Fajnie. Dziękuję, to tyle i zostawcie lajka i suba.
A jak będą problemy, to do mnie.
A jak nic nie widzicie, to ja rzuciłem flesza.
Widzowie też będą mogli z nami zagrać w kółko i krzyżyk w C S ie.
A, to prawda. A kiedyś nagrywaliśmy, pamiętam, kółko i krzyżyk w C S ie.
<laughs> Dobra, idę na moją miejscówę.
Ej, jest dużo na longu. E, na bananie, kurde! Posuń się! Oj.
To ty się posuń! Widzisz, zablokowałeś mnie i przez ciebie zginąłem.
My, my się... Wiesz co? Wiesz co? Posuńmy się. O!
Posuńmy się razem, Puzon.
O! Ja nie mogę.
Ej, a w tym tunelu mogą iść, czy
Ja...
Aaaa!
nie? O.
O nie!
Yoshi!
Źle weszło!
Puzon, coveruje cię, zobacz.
La la laguna.
Oj, oj, oj.
A ja tutaj zabiłem typa.
No ja wiem, właśnie, gdybyś go nie zabił, to ja bym go zabiła.
Ostatni... Ostatni ukryty na sajcie A.
Taki kampus?
Na tyle.
Chodź ciebie, chodź ciebie, chodź ciebie, chodź ciebie, chodź ciebie.
Czemu
B,
To wejdziemy B!
B?
dawajcie.
Czemu B?
Tu, tu.
Dobra, ja już zaczynam grać, bo straka jest ogólnie.
Tiri, tiri, tu, tarum, dubi, dubi, du. O, kurwa. Dobra, yy...
Dobrze, weszło.
Dobry, dobry jest! A ja mam pakę!
Przeklinać.
Puzon.
Weź to, postaw, postaw to ktoś. Ja
A, to ja, to
Żaneta, podstaw!
nie zajdę mam pakę teraz!
ja, to ja, to ja, dobra, dobra, dobra.
Do wody, do wody, do wody, do wody.
Do wody, do wody.
O, Magikarpie.
Nie da rady.
A, no to, to za. Ale stawaj szybko, bo czas! Szybko, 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 szybko.
O,
O,
Nie, nie trzeba.
uwaga.
dobra. O, od kiedy się nie da w wodzie stawiać?
Od dzisiaj chyba.
A.
Nie, nigdy się nie dało.
Nie, dało się, dało się kiedyś. Aha.
Było nawet takie miejsce, że tam się ten, nie?
Chłopaki.
Stawiało i nie było widać w tej wodzie.
Tak, pod liściem, pod liściem.
Chłopaki i dziewczyny.
No.
Nie, no wy znacie jakieś
Filip kupił A W P.
Nie no, wygracie w C S jeden sześć dalej, ja nie mogę.
sztuczki.
No a co?
Emerycik zamiast globale zmieńcie sobie.
Aha.
Emeritos Banditos. <laughs>
<laughs>
Ale proszę nie przeklinać.
Ja przepraszam.
No, Puzon ostatnio klniesz jak szewc.
Aj, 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 oberwało mi się, chłopaki.
O, przeszyłem go.
O, wrogowie!
O bogowie.
Walka!
No, no cholera by to jasno trzasnęła. O, tak powiem.
Z prawej, z prawej węgorz.
Zabity.
Nice.
Czekaj.
Fleszuję ich.
Ja też, uwaga!
No chodź, no po jednym fleszu przecież.
No ale rzuciłem przypadkowo.
A, no to sorry.
Widzę go! Widzę go! O nie! Przegrałam to P V P.
U.
Ends, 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 ends.
Super, super, super.
Uper, puper, ej.
Normalnie.
Dobra, jak oceniacie
Ej.
Przepraszam.
moją grę w skali od jednego do...
Czemu przekla...
Jak, jak oceniamy grę twoją? Ja myślę, że jest bardzo dobrze. Ja myślę, że na pewno zasługujesz na odwrócenie tabeli, myślę.
Okej, okej.
Znaczy, ja myślę, że dostaniesz wyższą rangę niż Yoshi.
Okay. <laughs>
Też tak myślę.
Wiesz co? Bo nie ma niższej, może dlatego.
<laughs> Nie ma niższej, no.
Dostałeś najniższą rangę na świecie? O nie! Ale disrespect. A jaka to jest?
Ale po prostu przez Valve'a, bo to on tak coś dziwnie tam napisał.
Aha.
Oj, zginąłem z bombą na midzie, przepraszam.
Aha.
Skąd?
Holy moly.
Tu będzie Żaneta, na środku, tu po prawej, nie tu.
Jeszcze jeden.
Prawo, prawo, tutaj, o, dosłownie w tym miejscu będzie, dokładnie tak. Na lewo, lewo.
Jezus, napisali kurwa.
Zawiń rogala tutaj, zawiń rogala jeszcze bardziej.
Sami ogala.
O, plecy, plecy.
Ej!
Dobrze, plecy, dobrze.
Ej, na sekund midzie jest! Przeszedł tym, tunelem, tym, to, co,
O!
Dobrze.
Bez kitu.
o, tam gdzie kurczak, Żaneta, tam gdzie kurczak!
Kurczak!
Właź tam, goń go!
Nie ma go tu!
Ja go zabiłem przecież.
A!
A!
Nie, nie, to
Oj, oj, oj.
B, idźcie B.
teraz... A! A!
Tak, Żaneta, tak!
O kurde, ale dostał, oberwał.
Oj, oj, oj. Dobra, masz pakę, masz pakę, dawaj na B.
B idź, B idź, B idź, B idź.
B,
Nie, nie, on był tam.
Wejdź, wejdź!
B, B.
Daj węgorz. Kurde, to byłoby tak piękne.
Dawaj, Węgorz, podpisuj te autografy.
Patrz, patrz, patrz!
Aha.
Jak smok na kościół!
No.
<laughs>
<laughs>
Ty ładnie zrobił, no pokaż, pokaż tam na kościół pokazać.
Papieża wybrali.
<laughs>
Patrz, ale patrz, jaki on jest dobry!
No!
Mega.
No, za, zabunkował, <laughs> znaczy za, zaplamił, czy coś takiego.
Ej.
Stary, ale...
Spokojnie, stary.
O, sam się zasmukował.
Pa.
Węgorz nie wie, gdzie jest.
Węgorz gra na dwa D P I, słyszeliście?
Ale cicho!
Podkładkę było słychać. On stopami gra.
No i kurde! No nie słyszę przez tego puzona, który pluje do mikrofonu!
Oj, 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 oj.
Węgorz!
Kurwa.
Węgorz, bo ty podpisujesz jakieś autografy zamiast grać.
Beatbox. <laughs>
Ej, ale Węgorz to jest taka gwiazda, nie? Widz napisze na czacie, podpisz profil, to on od razu leci i podpisuje.
No.
Ale ja powiedziałem, że ty podpiszesz. Że z twoich podpisów.
Jasne, jasne, stary.
Widzowie, jeżeli chcecie podpis, to wiecie, za kostkę to podpiszę. A jak, dobrze powiedziałem?
Mega.
A, daj puzonik.
A ty, Żanetko, jak się czujesz? Dobrze ci się gra, dobrze ci się gra w C S K, czy raczej tak średnio?
Ej, nic nie widzę, stary, wiesz?
Wyśmienicie mi się gra.
Jak cię gra? Wyśmienicie?
Tak.
Niesamowicie. A weź tu stań pode mną.
No.
Dobra, i idź teraz powoli do przodu. Aha, o.
Bartek, mógłbyś mnie nie flashować? Bardzo mi się przykro zrobiło.
Dobra, no nie ważne.
Och nie, no koniec. Nie.
Dobrze.
Dobra, leżą. Uważaj, Nade, uważaj, Nade.
Barty plecy, idzie do ciebie i nie wie o tobie. Plecki.
Nie wiem.
Sekund mi traszuje.
Brawo, Bartuś.
Trzy na dwóch. Muszą to wygrać. Musicie wygrać to starcie.
Second mid. Yep.
Ładnie.
G G napisał.
Dobra.
End,
Widziałam to, Puzon, widziałam
Dlatego.
end, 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 super, super, B.
to.
Ej. Dobra, chwila prawdy.
G G napisze.
Co dostanie Żanetka?
Jakie mam odznaczenie?
Obstawiamy. Ja
Pewny
Ale nie
obstawiam...
siebie!
co, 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 co ty gadasz?
Węgorz, co ty mówisz, Węgorz?
Ale ty jesteś upośledzony, stary.
Silver trzy.
Jestem kapralem
Aha.
Węgorz.
pięć.
Kapral pięć?
<laughs>
Aha.
No i super.
Żaden z was tego nie obstawił. Tacy jesteście.
Ale wiecie, co jest najśmieszniejsze? Że każdy ma jakieś, nie wiem, skille, sokole oko, a ja mam pewny siebie za głośne kroki, nie?
Żenada.
To jest moje osiągnięcie w tej gierce.
Węgorz! siedemdziesiąt siedem procent headshotów!
Yo.
Wow!
Ja...
Dzięki widzowie, ocencie moją grę w komentarzach. Mam nadzieję, że będziecie pochlebni, bo jeśli nie, no to będzie mi bardzo przykro. Zostawcie suba i do zobaczenia Do zobaczenia, chłopaki, w następnym odcinku.
Elo!
Cześć, cześć!
Ba, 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 ba.